Jesteśmy terroryści, nie mamy nic do stracenia. Nasz wspólny plan bomba do podłożenia. Nie damy za wygraną, mamy kałasznikowy. Uważaj na swą głowę, gdy celuje ci w nogi. Wbijamy zawsze z buta, taka nasza chluba. Jakbyś stał pod drzwiami, to byś kurwa umarł.
Odbiór przyjąłem, zajmijcie stanowiska, pokażcie, do czego zdolna jest policja. Mamy defa, mamy emkę, żadne z nas panienki miękkie. Ciężka broń zajmuje każdą rękę. Nie traćmy czasu, biegiem do garażu. Widzicie wroga? Strzelać bez rozkazu.
Zamknąć mordy, rzucać flesza, nie bać się hordy, walczyć do ostatniej kropli.
Kropli krwi, słychać było pisk drzwi. Z policji nikt nie będzie, kurwa, drwił.
Terrorysta z bombą wszczyna działanie, jednocześnie jednostki umundurowane. C cztery jest dla niego gwiazdą przewodnią. Wybuch ładunku oznacza wolność. I to ten moment, gdy ginie człowiek antyterrorysty, nastąpi pogrzeb. To jeszcze nie jest koniec, nastąpi afera. Przełamana została pierwsza bariera.
Zauważono snajpera, zdejmijcie szybko tego frajera.
Wycofać się, ej, robimy plan B. Mamy kilka fleszy i nie jest tak źle.
Wróg się wycofał, biegnijmy ile sił w nogach i to jest rozkaz, walcz się do końca. Jednego mam na muszce, zaraz go zdejmę, jak pokonany muszkieter upadnie na ziemię. Ziemię.
Biegną za nami, chować się za skrzyniami, celownik zawsze w głowę i strzelać seriami.
Zauważono wroga, schowani za pudłami, czekajcie na sygnał, wkraczamy do akcji.
Uwaga, wchodzą, róbcie ogień zaporowy, zabierzcie szybko tą bombę i lecimy na łowy.
Nie dopuścimy wrogom do ładunku plantacji, zmierzamy czym prędzej ku obronie lokacji. Rzucać flesza, smoki, ja rzucam granaty, odbiór przyjąłem. Ja rzucam wabik.
To wcale nie jest koniec, mimo że nas jest garstka. Podkładamy bombę, tempo narasta.
Narasta, ja rzucam motołowa, podpalę tu skurwysyna, za winklem się schowam, będzie niezła zadyma.
I tak się to już kończy, bądź się zaczyna. Tą napiętą akcję wygra jedna drużyna. Drużyna.
I'm defusing the bomb.
Bomb has been defused.
Deploying decoy. Throwing flashbang. Throwing flashbang.
Counter-terrorists win.